Wyniki osiągnięte w trzech kwartałach bieżącego roku oceniam pozytywnie. Osiągnęliśmy wzrost na poziomie 8% w porównaniu do analogicznego okresu roku ubiegłego. Jest on osiągnięty głównie w segmencie pomiarowym, ale także widzimy przyrost w segmencie automatyzacji sieci. Wynik na sprzedaży wykazuje wzrost, jest to wzrost około 4 milionów złotych w porównaniu do okresu roku ubiegłego. Także zanotowaliśmy pozytywny wzrost EBITDA, jest to 10 milionów złotych w porównaniu do 9 miesięcy roku 2013. Poziom EBITDA na poziomie 18% jest poziomem zadowalającym i wręcz przekraczającym nasze oczekiwania. Zysk netto osiągnięty w ciągu trzech kwartałów tego roku to jest to poziom 12%. Jest to poziom pozytywny, widzimy wzrost tego wyniku. Też oczekujemy, że zrealizujemy naszą prognozę na poziomie który prognozowaliśmy na początku tego roku.
Z oceną musimy jeszcze chwilę zaczekać, ponieważ wszyscy wiemy, że Elkomtech jest spółką, która realizuje istotne przychody i też wynik finansowy w czwartym kwartale, korzystając z interwencyjnych zakupów w sektorze energetycznym. W związku z czym z ostatecznym rozliczeniem wpływu Elkomtech na nasze sprawozdanie skonsolidowane musimy poczekać do przynajmniej miesiąca listopada, jeżeli nie grudnia, bo wtedy de facto będziemy mieli już pełny obraz sytuacji w 2014 roku, aczkolwiek na podstawie portfela kontraktów, które widzimy i zapewnień zarządu, z którym jesteśmy na bieżąco w kontakcie, rozmawiamy z nimi, współpracujemy też przy różnych projektach, widzimy, że ten portfel kontraktów jest na tyle duży, iż ten plan, który na początku roku przyjęliśmy do realizacji, powinien być w dużej mierze zrealizowany, w związku z czym spodziewałbym się pozytywnego wpływu na sprawozdanie skonsolidowane.
Główny czynnik to jest on związany ze wzrostem sprzedaży. Wzrost takim motorem, który powodował wzrost sprzedaży w ciągu trzech kwartałów tego roku, to jest przyrost przychodów w segmencie pomiarowym. Jest to silna sprzedaż liczników komunalnych w linii pomiarowania energii elektrycznej, głównie związana z programem przetargi NOPGE.
Ale także silny wzrost organiczny w linii woda i ciepło. W segmencie automatyzacji sieci widzimy efekty akwizycji Elcomtechu. Ten efekt akwizycyjny wpłynął na polepszenie wyników w ciągu 3 kwartałów tego roku. Także nasze inwestycje zagraniczne kontrybuują do tego wyniku. Skonsolidowaliśmy około 3 milionów złotych zysku netto z naszej inwestycji współkontrolowanej, to jest spółka GWI w Wielkiej Brytanii.
Ci, którzy bacznie obserwowali nasze wyniki kwartał do kwartału, wiedzą, że pierwszy kwartał w tym roku był nieco słabszy, ale udało nam się jak gdyby odrobić to w drugim, trzecim kwartale. Czwarty kwartał jest pokryty w dużej mierze kontraktami, zamówieniami, więc spodziewamy się, że ostatecznie ten rok finansowy zamkniemy dobrym wynikiem. Nasza prognoza przychodów ze sprzedaży była na poziomie 730 milionów złotych i tutaj akurat wydaje mi się, że tego poziomu sprzedaży nie osiągniemy, natomiast będzie on gdzieś zbliżony do tej liczby. Natomiast jeżeli chodzi o wynik finansowy, którego przedział był planowany na 73-78 milionów złotych, tutaj mamy szansę, że tak powiem, zrealizować ten wynik na tym maksymalnym poziomie, bądź nieco go przekroczyć. To z kolei będzie zależało między innymi właśnie od tego, czy Elcomtech zrealizuje swój wynik, swój plan, swój budżet na ten rok, plus jak dobrze wiemy, również na koniec dokonujemy przeglądu w ogóle naszej działalności pod kątem również ewentualnych jednostkowych rezerw, czy na przykład w związku z przejściem na MSR-y, jeżeli chodzi o konsolidację, mogą się pojawić pewne dodatkowe korekty, które wpłyną na ostateczne rozliczenie tego wyniku w sensie prezentacyjnym, ale co do zasady, jeżeli żadne istotne zdarzenia tutaj jednostkowe nie wystąpią, spodziewamy się, że w pełni zrealizujemy plan wyniku finansowego z troszeczkę niższą dynamiką, wzrostem przychodów ze sprzedaży w 2014 roku.
Dziękuję.
Ja również dziękuję.